O. Idziemy pod górkę leśną.
Halo.
Taką górę mamy. A zobaczcie, jak się rwie. A? Nie ten. Widzisz, jak się rwie? Do drogi? Niespożyte siły. To jest no. Napacz to już tu nie raz szedł, ale tato drugi raz w życiu.
Tak, i za drugim trzeba było ją nieść z powrotem, bo miała ile? 3 miesiąc?
5 miesięcy? 4 miesiące?
No.
No ale góra jest fajna, nie? Nie jest mała. Bo tutaj nawet nie widać jeszcze tego zakrętu, co tam jest. Nie? Samochód. Samochód. Co ty robisz z tym samobójcą?
A to jest fajnie.
Kto? Nie znam ludzi.
No tam gdzie Sławek mi zrobił.
Aha, no to o wilku mowa, nie? Bo przecież ten, on już właśnie nie mówił. No. A ty ją znasz? Ale wiesz, kto to.
Ja już dzwoniłem od wielu.
Mieli?
Pa, mokro. I dwie ziony.
To niech se palą. Trzeba zejść na bok. Bo... No i teraz nie wiem, czy iść tam dalej, czy tam się wracać.